Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ewa Marcinkowska i witam na kanale Wici. Tradycyjnie, proszę Państwa, w tych ciężkich czasach, które my mamy, ta biało-czerwona wstążeczka, te dwie barwy, nasza flaga narodowa, kolory biały i czerwony. Proszę Państwa, zwłaszcza teraz, zwłaszcza teraz, gdy są trudne czasy, ale jeszcze nadchodzą bardziej trudne, więc zwłaszcza teraz musimy być razem. Musimy być razem i musimy nadawać ton. To my musimy nadawać ton, nie kto inny. I tak, i właśnie dlatego proszę Państwa, abyśmy wszyscy nosili te, te dwie barwy tutaj przypięte. Niech to będzie taka niema manifestacja, że właśnie to my tu nadajemy ton i nic o nas bez nas. Nigdy tak nie było i tak nie będzie, bo jakby na to nie patrzeć, jesteśmy milczącą większością tej ziemi. I taka jest prawda. Również Państwa zapraszam, tak woli, powiedzmy tutaj zaczynając spraw organizacyjnych, zapraszam Państwa na kanał Rumble, na kanał Wici, na serwerze Rumble. Po prostu, jak już kilka razy, jak już mówiłam na poprzednich vlogach, no YouTube jest taki, jaki jest. Jest to serwis, który dyktuje swoje warunki. Jest największy, jest monopolistą, no i ma do tego prawo. Właściwie czy ma, czy nie, ale robi to. W każdym razie te, jakby na to nie patrzeć, aj, dobrze. W każdym razie zapraszam Państwa na Rumble, ponieważ tam y, zaczynam kłaść akcent y, na tym właśnie serwerze i chciałabym, y, aby Państwo tam mnie znaleźli w momencie, gdy któregoś dnia mnie tutaj zabraknie, y, z racji tego, że ktoś zadecyduje, że to, co je przekazy, które, z którymi ja się z Państwem dzielę, są no, niemiłe niektórym uszom. W związku z tym proszę, proszę zaglądać na Rumble. To jest kanał, jest to, jest to, jest to serwer, gdzie jeszcze nie ma takich obostrzeń jak tutaj. Ale dobrze, proszę Państwa, mamy gorąco, mamy gorąco, jak to mówił Konfucjusz, oby się żył w ciekawych czasach. I ostatnio nieszczęścia nie chodzą już tylko u nas parami, ale chodzą, ale chmarami, przychodzą do nas chmarami. Po jednym, po jednym jeszcze kurz nie osiągnie, nie osiądzie, a już drugie nas zdarzenie, drugie zdarzenie nas zaskakuje swoją, swoją obecnością i swoją swoją grozą. I tak niedawno mieliśmy wybuch Nord Stream jeden i Nord Stream dwa, a teraz był wybuch na tym moście krymskim. Zełenski dwoi się i troi, aby zasłużyć na przychylność swoich mocodawców. Wie doskonale, że jego krzyki o pomoc i pieniądze i broń są jedynymi rzeczami, które go trzymają u władzy. Moskwa wiele razy ostrzegała, że Ukraina, a w domyśle Waszyngton, ma się uspokoić, ponieważ odpowiedź będzie ostra. I tak też się stało. Dwa dni po eksplozji na moście krymskim, em, potraktowanej tej eksplozji, ten incydent został potraktowany przez Moskwę jako atak terrorystyczny, do którego zresztą z wielką butą przyznała się Ukraina. Strona rosyjska wysłała właśnie dwa dni potem wysłała salwę pocisków w kierunku ukraińskich miast, Kijowa, stolicy, oczywiście miasto Kijów, oraz do regionów Winnicy, Lwowa, Równego, Tarnopola, Dniepru, Chmielnickiego, Żytomir, Żytomira, Połtawy, Charkowa, Nikołajewska, Sumów i, i Odessy i chyba, nie wiem, czy pominęłam coś jeszcze, czy nie, no ale w każdym razie do tych wszystkich regionów. Jak podają media, kilka miast było całkowicie lub częściowo pozbawionych prądu. Są też problemy z dostawami wody i spadkami zasięgów internetu. Prezydent Zełenski na swoim koncie Telegramie opublikował wideo ze skutkami niektórych eksplozji i napisał, że alarm ten przeciwlotniczy utrzymuje się w ca- na całej Ukrainie. Krajowy operator sieci energetycznej ostrzegał przed przerwami w dostawie prądu spowodowanymi właśnie atakami, które uderzyły w obiekty, jak to określają, infrastruktury wrażliwej. Następnie ukraiński premier poinformował, że według wstępnych, takich wstępnych wyliczeń w ośmiu obwodach i w stolicy zostało uszkodzonych jedenaście właśnie tych ważnych obiektów, tych obiektów wrażliwych. Z kolei policja określiła liczbę uszkodzonych budynków na około siedemdziesiąt, w tym dwadzieścia dziewięć obiektów właśnie tych, tych obiektów wrażliwych. Jak informuje z kolei portal strana kropka u a, około godziny trzynastej, trwa czasu oczywiście lokalnego, alarm lotniczy został dezaktywowany na całym terytorium Ukrainy. Natomiast Policja Narodowa poinformowała, że w wyniku ofensywy zginęło co najmniej dziesięć osób, a sześćdziesiąt zostało rannych. Oczywiście te cyfry mogą się zmieniać. I dalej. Burmistrz stolicy Ukrainy e, powiedział, e, potwierdził te, te detonacje i zaznaczył, że zostały one raz zarejestrowane w obwodzie Szewcze-, Szewczeńskim. Dodał, że centralne ulice miasta, oczywiście Kijowa, pozosta-, są zamknięte, są zamknięte z tego powodu, są zamknięte dla ruchu, a także zapowiedział, że wszystkie podziemne stacje metra będą pełnić funkcję schronów, a ruch pociągów zostanie zatrzymany. I tak, na granicach, na, nie, inaczej, w nagraniach, które krążą po internecie, widać, że eksplozja dotyka wielu, wielu miejsc na terenie Ukrainy, a w Kijowie dotknęła takich obiektów jak most dla pieszych zwany jako, znany jako most Kliczko. Również uszkodzone zostało centrum biznesowe sto jeden Tower, Tower, a także na niektórych wideo widać silny pożar kijowskiej elektrowni. Doradca ukraińskiego ministra spraw wewnętrznych poinformował, że rakieta uderzyła w ulicę Władimirską, gdzie znajduje się Biuro Służby Bezpieczeństwa Ukrainy i to jest w pobliżu ulicy, tam gdzie znajduje się Urząd Prezydencji Kraju. Jak widać na tym przykładzie są em, atakowane punkty, takie punkty newralgiczne. To się zaczęło, proszę Państwa, chyba to się zaczęło już na poważnie. A jaka będzie odpowiedź Waszyngtonu? No właśnie. Były prezydent U S A Donald Trump uważa, że planeta w tej chwili znajduje się na krawędzi trzeciej wojny światowej i to z powodu głupoty prezydenta Joe Bidena. I powiedział, że natychmiast trzeba rozpocząć negocjacje pokojowego zakończenia tej wojny na Ukrainie, ponieważ w przeciwnym razie naprawdę będzie trzecia wojna światowa. W ten sposób Trump skomentował wypowiedź Bidena, który jak niedawno powiedział, że świat stoi dziś w obliczu największej perspektywy Armagedonu. I po raz pierwszy, to się dzieje po raz pierwszy od kryzysu kubańskiego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Ja nie wiem, jak można sobie spokojnie w ten sposób w ten sposób można mówić, jak można spokojnie w ten sposób mówić. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Co najwyżej tłumaczy to, że właśnie prezydent Stanów U S A ma problemy właśnie z myśleniem, z koncentracją. W każdym razie, jakby na to nie patrzeć, mocne, ale prawdziwe. I tak dla przypomnienia, dwudziestego pierwszego września w przesłaniu do narodu Putin powiedział, że agresywna antyrosyjska polityka Zachodu przekroczyła wszelkiego rodzaju granice i że niektórzy politycy właśnie z krajów członkowskich NATO otwarcie zagrażają, zagrażają i jakby na to nie patrzeć, chcą, dążą do użycia broni jądrowej przeciwko Rosji. Prezydent Rosji przypomniał, że Rosja również dysponuje bronią masowego rażenia, z których część jest bardziej zaawansowana niż to, czym dysponuje NATO. A ci, którzy próbują, tak powiedział Putin, że ci, którzy próbują ich szantażować bronią jądrową, powinni wiedzieć, że wiatr może wiać również i w ich kierunku. Jakby na to nie patrzeć, no, ma rację. Tak na marginesie, w pobliżu Nord, gazociągu Nord Stream jeden wykryto natowski detonator okrętów podwodnych. Tak powiedział w poniedziałek oficjalny rzecznik Gazpromu. I dodał, że to urządzenie było wbudowane w taki zdalny, zdalnie sterowany pojazd podwodny zwany Sea Fox, którego właścicielem właśnie jest NATO. Otóż szóstego listopada zostało znalezione, ono, to urządzenie zostało znalezione podczas konserwacji właśnie gazociągu. I jak wyjaśnił rzecznik, te, ten artefakt leżał pomiędzy dwoma nitkami gazociągu na głębokości czterdziestu metrów. Dziwne, prawda? W każdym razie siły, szwedzkie siły zbrojne go zdezaktywowały i wznowiono transport gazu, który w związku z awarią był, był zawieszony. W odpowiedzi na to Sojusznik, Sojusz Atlantycki oświadczył, że ten detonator zginął podczas ostatnich ćwiczeń na Morzu Bałtyckim. Te ćwiczenia były o ile w maju, maj, czerwiec tego roku. Swoją drogą, jakby na to nie patrzeć, dziwne były te ćwiczenia, dziwne te ćwiczenia robi NATO, skoro bojowy ładunek wybuchowy przypadkiem gubi się, a i spada dokładnie pomiędzy dwoma gazociągami, które później za jakiś czas wybuchają, prawda? E, proszę Państwa, to byłoby na tyle z takich e, informacji, które się dzieją właśnie w tej chwili, e, z gorących, jak można było powiedzieć, informacji, aczkolwiek sądzę, że już Państwo na ten temat bardzo wiele wiedzą. E, no ale cóż, e, jest jak jest. E, ja w każdym razie dziękuję Państwu za uwagę. E, zapraszam właśnie dlatego, proszę Państwa, ciężkie czasy się zbliżają i nigdy nie wiemy, kiedy ktoś może zdecydować za nas, prawda? W każdym razie właśnie dlatego w tej chwili te barwy są tak bardzo ważne. Ja dziękuję jeszcze raz za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję.